Cześć, witam Cię serdecznie. Przychodzę dzisiaj do Ciebie z tematem, który jest dosyć mocno roztrząsany w przestrzeni rozwoju duchowego i rozwoju osobistego, a mianowicie jest to wolna wola, odpowiedzialność za siebie i to, jak możesz się ułożyć z tymi energiami, z tymi jakościami, żeby wspierały Ciebie. Często jest tak, że my odrzucamy kwestię wolnej woli, a nie zgadzamy się na to, że taka jakość w nas istnieje i oddajemy swoją moc czynnikom zewnętrznym. Czyli kiedy faktycznie czujemy, że możemy coś zdziałać, to działamy i super, a kiedy dzieje nam się coś, co jest niezgodne z nami, co, czego nie chcemy, to po prostu oddajemy swoją moc na zewnątrz i stwierdzamy, że to był los, to był przypadek, tak po prostu wyszło i nic nam do tego. I to sprawia, że bardzo często po prostu przestajemy świadomie kreować swoją rzeczywistość, a oddajemy ją naszym podświadomym wzorcom, naszemu mózgowi automatycznego, automatycznemu, który pozostał w jakiś sposób zaprogramowany i powielamy sobie po prostu schematy społeczne, schematy rodzinne, a zrzucając później winę za nasze wszelkie trudne doświadczenia właśnie na czynniki zewnętrzne. Często to się zdarza na przykład w chorobach, kiedy mówimy, że to geny, że to wina naszej rodziny, naszej przeszłości i tak dalej. A to się zdarza na przykład w pracy, kiedy doświadczamy jakichś trudnych współpracowników lub szefa, lub jakichś trudnych sytuacji. Stwierdzamy, że to wszyscy winni są dookoła, tylko nie my. To się może zdarzyć w relacji, a, czyli widzimy wszelkie niedoskonałości naszego partnera, naszej partnerki i zaczynamy dostrzegać a, ich winę w tym, że są tacy, a nie inni i sprawiają nam kłopot, a my jakby zupełnie nie mamy w tym udziału. A, I warto jest wiedzieć, że wszystkie te mechanizmy, o których teraz powiedziałam, czyli przerzucanie swojej odpowiedzialności na zewnątrz, wynikają tylko i wyłącznie z podświadomego wzorca programu, w którym my funkcjonujemy jako istoty, które są zależne od świata zewnętrznego i zupełnie nie mają na niego wpływ, żadnego wpływu. A i warto jest wiedzieć, że to jest jedna z opcji i im Ty bardziej zaczynasz stawać w swojej krystalicznej świadomości, w polu a, pochodzącym właśnie ze źródła istnienia, czyli w takich jakościach, które są Tobie naturalne, tym bardziej zaczynasz sobie uświadamiać, że Ty cały czas kreujesz swoje doświadczenia i każda sytuacja, która zdarza Ci się w życiu, nawet ta negatywna, nawet ta trudna, jest wynikiem jakiegoś podświadomego, wewnętrznego wzorca. A, i warto tutaj przede wszystkim otworzyć się na aspekt właśnie wolnej woli, którą każda istota posiada. Każdy z nas posiada odpowiedzialność za siebie, za swoje doświadczenia, za wszystkie swoje reakcje. Często o tym mówi się w rozwoju duchowym, także być może już słyszałeś, już słyszałaś. A ja chciałabym tutaj jeszcze poruszyć taki ważny temat, jakim jest współkreacja z wszechświatem. Ponieważ my często, kiedy myślimy sobie na temat wolnej woli i odpowiedzialności, zaczynamy się trochę gubić w tym temacie. Często jest tak, że zaczynamy sobie uświadamiać, że faktycznie jest ta wolna wola, ale czemu ja nadal dostaję te trudne doświadczenia? Jak to się dzieje, że ja już tutaj pracuję, tak, wewnętrznie, już chcę coś zmieniać, a cały czas coś mi podsyła tą negatywność, te trudy, te problemy i tak dalej, i tak dalej. I troszeczkę zatracamy się w tym temacie, zapominając o fakcie współkreacji i o tym, że cały rozwój świadomości jest o wiele bardziej wielowymiarowy niż nasz umysł. Czyli na przykład zdarzają nam się powtarzające negatywne schematy w życiu. A my już sobie myślimy, kurczę, to już mam za sobą, to już mi się nie wydarzy ponownie i tam w następnym razem znowu wydarza się to samo. I tutaj już po prostu załamujemy ręce, no i tak z jednej strony jest ta wolna wola, odpowiedzialność i samoświadomość, a z drugiej strony są powtarzające się schematy i co tu teraz zrobić, tak? A przede wszystkim najważniejsze jest to, żebyś zrozumiał, zrozumiała fakt współkreacji, czyli tego, że wszechświat zawsze wie najlepiej, źródło zawsze na, wie najlepiej, co jest nam potrzebne do naszego rozwoju. I czasami jest tak, że my nawet jak przerobimy sobie jakąś konkretną lekcję, to może się okazać, że gdzieś na poziomie podświadomości, na, po, na poziomie poprzednich wcieleń, na poziomie zbiorowej świadomości jest jeszcze ten wzorzec zakotwiczony, który po prostu rezonuje z naszą energią i my potrzebujemy ponownie wejść w ten proces, żeby jeszcze głębiej odkodować sobie to doświadczenie. Czyli z jednej strony jest wolna wola, jesteś Ty, Twoja odpowiedzialność, a z drugiej strony jest, są sposobności od wszechświata. I cała kreacja naszej rzeczywistości wygląda w ten sposób, że my wybieramy. My cały czas doświadczamy naszej rzeczywistości poprzez właśnie wybory, poprzez uświadamianie sobie tego, co chcemy, czego nie chcemy i tego możemy właśnie doświadczyć dzięki wszechświatowi, który nam daje sposobności, daje nam przestrzenie do rozwoju. I jeśli chodzi o wolną wolę, to my mamy zachować otwartość na lekcje od wszechświata, czyli na te sposobności, które on nam daje i tą wolną wolą posługiwać się w tej puli doświadczeń, które aktualnie mamy dostępne. Bo często jest tak, że zdarza się troszkę hejtować tą wolną wolę, że ta, jasne, wolna wola, jak to jest możliwe, jak tutaj po prostu wszyscy cierpią i tak dalej, no przecież sami sobie tego nie wybraliśmy, tak? I cała kwestia właśnie polega na tym, żeby zrozumieć, że my jako istoty ludzkie, które mamy troszkę ograniczoną percepcję, jakby mamy określone pola e, świadomości, które możemy zobaczyć, ale części też nie jesteśmy w stanie zobaczyć. Um, I poprzez wolną wolę my możemy kreować na planie bieżącym, który wyświetla nam aktualnie wszechświat. I to są właśnie te sposobności, to są te doświadczenia, które my dostajemy i mamy na ich polu a, po prostu kreować, dokonywać wyborów. Bo często jest tak, że mm, my właśnie zaczynamy sobie wymyślać coś, co jest zupełnie jakby spoza puli naszych możliwości, spo, spoza puli naszych doświadczeń, a, i troszkę gubimy się w tym, w czasie obecnym, w chwili tu i teraz. A, czyli na przykład, kiedy usłyszałeś, usłyszałaś w rozwoju duchowym w swojej ścieżce, że możesz wszystko, że wszystko jest dostępne i tak dalej. I to jest prawda jak najbardziej. Tylko my się mamy skupić przede wszystkim na tym, co jest dla nas dostępne tu i teraz, na tych krokach, które mamy poczynić w chwili obecnej, z danymi sposobnościami, które dostaliśmy od wszechświata. Ponieważ kiedy Ty będziesz zastanawiać się nad czymś, co jest totalnie spoza Twojej puli możliwości, a jakby na przykład jesteś teraz w jakiejś trudnej sytuacji, w której mm, nie wiem, masz długi albo coś konkretnego, jakiegoś trudnego się dzieje, a to zamiast zastanawiać się, lecieć gdzieś tam w kosmos, że skoro mogę wszystko, to ja teraz sobie wymyślę, że mam milion złotych na koncie. A jakby oczywiście warto jest mieć to przekonanie gdzieś tam w polu, niemniej jednak warto jest się skupić na tej Twojej rzeczywistości, która jest tu i teraz, czyli na przykład jeśli masz dług u siebie, to skup się na tym, żeby odkryć swoje wybory i pokierować swoim życiem tak, żeby uzdrowić to, co przyciągało te długi, ten energetyczny dług, który zazwyczaj przyciąga nam określone doświadczenia. A i tutaj właśnie jest kwestia odkodowania sobie tych wzorców, z którymi rezonujesz tu i teraz i dopiero później zastanawiasz się nad czymś, co będzie jeszcze większe. Oczywiście warto jest marzyć w każdy możliwy sposób, tym niemniej warto jest też się skupić na tych sposobnościach, które masz tu i teraz w swoim obecnym doświadczeniu. I w ten sposób krok po kroku rozwijasz się coraz bardziej i jak będziesz skupiać się centralnie na swoim tu i teraz, cały czas być obecnym, obecną w tych emocjach, w tych trudnych doświadczeniach, w tych trudnych wzorcach, których nie chcesz i będziesz sobie tutaj na bieżąco odkodowywać, to zobaczysz, że te miliony, czy tam te wspaniałe relacje, wille z basenem i tak dalej będą o wiele bliższe niż Ci się wydawało.
I zazwyczaj problemem jest właśnie w rozwoju naszym to, że my skupiamy naszą uwagę gdzieś tam daleko i zapominamy o tych sytuacjach, które nam się dzieją tu i teraz. Czyli jakby odrzucamy te lekcje, te sposobności negatywne, które nam się pojawiają, a stwierdzamy, że no dobra, to jest akurat wynik jakiegoś tam losu, przypadku i tak dalej, ale ja sobie tam marzę o czymś gdzieś tam na różowej chmurce. Nie ma czegoś takiego. My chcemy się skupić przede wszystkim na tym, żeby pouzdrawiać te najbardziej negatywne, najbardziej trudne doświadczenia, które nam się dzieją w tu i teraz. To jest najważniejsza akcja do odkodowania. Twoje emocje negatywne, a wszystkie przekonania negatywne, których obecnie doświadczasz, to wszystko chcemy sobie przeprogramować na doświadczenia pozytywne i dopiero wtedy jesteśmy w stanie kreować o wiele większe, o wiele bardziej obfite doświadczenia. A, i warto jest też, żebyś wiedział, wiedziała, że Wszechświat zsyła nam te lekcje mm, i sposobności do uzdrowienia naszej świadomości w każdym momencie. A dlatego uważność, uważność jest kluczem, taka medytacyjna samoświadomość. W Twoim otoczeniu naprawdę każda rzecz, której doświadczasz, każdy człowiek, którego masz obok, każda sekunda dosłownie, każda osoba, którą miniesz na ulicy, niesie dla Ciebie energię uzdrawiającą i odkodowującą wszystkie negatywne przekonania. I ja nie żartuję, naprawdę, wszystko jest tak niesamowicie istotne. Dlatego bardzo ważne jest to, żebyś Ty już od dzisiaj zaczęła, zaczął żyć bardzo samoświadomie. Jeśli medytujesz, cudownie, jeśli masz jakieś praktyki uważności, cudownie. Samoświadomość na poziomie siebie, na poziomie swoich myśli, poziom swojego ciała, przeżywanych emocji, ale też świadomość wszystkiego dookoła, co się dookoła dzieje Ciebie. A, no i to działa w ten sposób, że im bardziej Ty jesteś samoświadomy, samoświadoma wewnętrznie swoich procesów, swoich własnych myśli, swoich własnych przekonań, tym bardziej jesteś świadom, świadoma tego, co dzieje się dookoła Ciebie.
Dlatego, jeśli chcesz korzystać ze swojej mocy wolnej woli i samoświadomości, to skup się przede wszystkim na tym, żeby czytać sygnały z otoczenia i z Twojego tu i teraz, żebyś nie zatracił, nie zatraciła tej możliwości, którą posiadasz w każdym momencie swojego istnienia. Bo my często mamy taką tendencję do odrzucania swojej wolnej woli, kiedy pojawia nam się coś negatywnego w życiu. A tutaj przede wszystkim są najważniejsze lekcje, najważniejsze doświadczenia dla każdego z nas. W każdej sytuacji trudnej, w każdej, w której pojawiają nam się jakieś ciężkie, trudne emocje, jest zawarty właśnie ten aspekt lekcji miłości i aspekt uzdrowienia określonych sytuacji. I tylko w ten sposób Ty jesteś w stanie swoją rzeczywistość ustawić w taki sposób, w jaki faktycznie chcesz i o jakim marzysz.
Także pamiętaj o tym, że Ty razem ze Wszechświatem współkreujesz i istnieje aspekt Twojej wolnej woli jak najbardziej i istnieje też aspekt um, tych sytuacji od Wszechświata, tych sposobności od Wszechświata, które Wszechświat cały czas Tobie oferuje. I chodzi o to, żebyśmy my nauczyli się zarówno korzystać z własnej świadomej woli, jak i obserwować, co ma dla nas mądrość Wszechświata do zaoferowania na dany dzień, na dany proces, czy tam na dany okres czasu. I w ten sposób jesteśmy w stanie sobie pięknie połączyć te dwie energie, czyli kreowanie własne, kreowanie wszechświata. I w ten sposób zamieniamy się w kreatorów rzeczywistości, którzy kreują nie tylko i wyłącznie z poziomu swojego ego, z poziomu lęku i przetrwania, ale też kreują przede wszystkim z poziomu źródła istnienia, czyli są połączeni z tymi energiami rozwojowymi całej planety, ponieważ my jako ludzie jesteśmy wszyscy razem połączeni i to, że akurat jakiś wzorzec nam się pojawia w naszym polu, to może być właśnie wynik tego, że akurat jest taka potrzeba, żebyśmy tę energię właśnie sobie odkodowali i uzdrowili i dzięki temu też kolektywnie zaczynamy sobie wzrastać. Także zapraszam Cię do takiego spojrzenia na ten temat. Uwierz mi, że dzięki temu będzie Ci o wiele prościej i o wiele bardziej um, um, neutralnie podchodzić do Twoich trudnych doświadczeń i też wyniesiesz z nich o wiele więcej lekcji. Po, pojawi się ten aspekt głębokiego zrozumienia, głębokiego sensu swoich doświadczeń, a to jest po prostu bezcenne. Także mm, działaj, rozwijaj się, ile wlezie, trzymam kciuki za każdy Twój proces. A i jeśli oczywiście masz ochotę skorzystać z sesji indywidualnych czy moich kursów, to zapraszam Cię do linka poniżej. Wszystkie informacje zamieszczam dla Ciebie i pozdrawiam Cię serdecznie. Hej!